Przewodnik psa służbowego wraz z psem rasy owczarek belgijski zaprezentuje Państwu jeden z elementów wyszkolenia psa pod względem posłuszeństwa w połączeniu z taktycznym poruszaniem się i posługiwaniem się bronią przez przewodnika. Przewodnik kontroluje psa za pomocą komend głosowych, jak również gestów i specyficznych ruchów ciała z jednoczesną pracą na broni. Na szczególną uwagę zasługuje fakt współpracy psa z przewodnikiem, który podczas pracy z bronią porusza się w rytm mowy ciała przewodnika. Za chwilę zaprezentowana będzie także praca węchowa psa podczas sprawdzania podejrzanego ładunku przy wykorzystaniu taktyki kierunkowego wysyłania psa. Pies sprawdza pojedyncze przedmioty. Po każdym nawęszeniu bez stwierdzenia zapachu materiału wybuchowego wraca do przewodnika. Na tym elemencie zakończył swój trening przewodnik psa wraz z psem do wykrywania zapachów materiałów wybuchowych.
W drugiej części dzisiejszej prezentacji wyszkolenia żołnierzy warszawskiego OS-u zademonstrujemy Państwu wybrany element z taktyki działania Wydziału Działań Specjalnych, czyli wyspecjalizowanego.